Siema, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć, na czym polegał proces szesnastu. Na początku chciałbym was zaprosić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli ktoś też może z-, no, zostawić komentarz, jeśli chce, a jeżeli pozwolicie, to zacznę. Więc tak. Proces szesnastu odbył się w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Moskwie. Ten proces był pokazowym wydarzeniem przywódców Polskiego Państwa Podziemnego P P P, którzy stanęli przed Kolegium Wojskowym Sądu Najwyższego Z S R R. W procesie brali udział między innymi Leopold Okulicki, Jan Stanisław Jankowski, Adam Bień, Stanisław Jasiukowicz, Kazimierz Pużak, Aleksander Zwierzyński, Eugeniusz Czarnkowski, Józef Chaciński, Kazimierz Bagiński, Stanisław Mierzwa, Zbigniew Stypułkowski, Kazimierz Urbański, Kazimierz Kobylański, Stanisław Michałowski, Józef Stenler-Dąbski oraz Antoni Pajdaka. N K W D pod przykrywką rozmów, rozmów na temat przyszłości trzeciej Rzeczypospolitej zapraszała na rozmowy działaczy sądu na kraj, Krajowej Rady Ministrów oraz Rady Jedności Narodowej. Co warto dodać, gwarantowano im bezpieczeństwo, co jak co, ale Rosjanie i bezpieczeństwo to się co najmniej gryzie niż łączy. Obietnice to jedno, a działania to drugie. I te stwierdzenie miało swoje przełożenie z nocy dnia dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w momencie gdy N K W D, czyli wtedy radziecka policja, pod podstępem wywiozło do Moskwy szesnastu przywódców P P P. Miasto przez parę tygodni twierdziło, że oni to nic nie wiedzą o żadnych zaginięciach i że nie mają z tym nic wspólnego. Lecz gdy N K W D kłamało w żywe oczy, polscy politycy byli przesłuchiwani i torturowani w moskiewskim więzieniu. Przejdźmy do sedna sprawy, ponieważ tutaj robi się ciekawie. Dlaczego tak mówię? Spieszę z wyjaśnieniami. Otóż naszych polityków oskarżono o dokonanie działań skierowanych przeciwko Armii Czerwonej, spiskowanie z Niemcami przeciw Z S R R oraz utworzenia stowarzyszenia Nie, w nawiasie Niepodległość i innych tego typu prób wybielenia Z S R R w oczach świata, jak i co najważniejsze Zachodu, czyli U S A. Chociaż co pokazała zimna wojna, to temat na kiedy indziej. Dlate-, dlaczego próby wybielenia się? Już tłumaczę. Co więcej, poruszę, pokuszę się o stwierdzenie, że nawet Józef Goebbels by pozazdrościł Stalinowi tak świetnie uknutej intrydze, chociaż w okresie, gdy Z S R R podczas tego procesu kopał sobie dołki pod nogami, on już półtora miesiąca przewracał się w grobie. Dla pocieszenia dodam, że propaganda trzeciej Rzeszy i Z S R R nigdy nie była skuteczna, ale też zarazem, ni-, niby była skuteczna, ale też zarazem prostacka. Dobrze, przejdźmy teraz do manipulacji Z S R R o której wspominałem. Na początku działaczom P P P zarzucili działania skierowane przeciwko Rosjan, więc tak. Na samym początku Polacy widzieli w Stalinie wyzwoliciela, który, który uratuje nas od tych parszywych S S-manów. Jak wiemy, później okazało się inaczej, ale na końcu wojny to my chcieliśmy jakkolwiek ocieplić stosunki z Związkiem Radzieckim, żeby po wojnie ich wojska wycofały się z naszych ziem. Poza tym prowadziliśmy przeciwko nim działania wojenne z tego względu, że byliśmy do tego zmuszeni, a nie, że taki był nasz kaprys. Dobrze, teraz odniosę się do kolejnego oszczerstwa skierowanego w naszą stronę, chociaż trzeba przyznać, że Andrzej Żdanow dużo musiał wkładać do głowy działaczom N K W D, skoro w tak haniebny sposób nas zniesławili. Mowa tutaj o sp-, o spiskowaniu z trzecią Rzeszą przeciwko Związkowi Radzieckiemu i tu już sam się broni tenże fakt, że my z Niemcami od samego początku nie mieliśmy dobrych stosunków. Przecież można nadmienić fakt, że pierwszy prawowity władca, który najechał Polskę, a nie plemienia, był margrabia Hodon dwudziestego czwartego czerwca dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku naszej ery, który nienawidzi Słowian, a, je, a jego milenium lat dalej niespełniony malarz z wąsem, każdy wie, o kogo chodzi, zaraz po Żydach nienawidzi kogo? Jasne, że Słowian. Poza tym to w drugiej wojnie światowej kto nas pierwszy zaatakował? Trzecia Rzesza, a dopiero Z S R R szesnaście dni później. To, że Adolf Hitler z ludu polskiego szanował tylko marszałka Józefa Piłsudskiego, to do Słowian też się zaliczała Ruś Kijowska, która po wielu latach przekształciła się w Rosję, która, która do dzisiaj jest tak samo fałszywa jak te paręset lat wcześniej, czy to za Daniela Moskiewskiego, za Iwana czwartego Groźnego, Piotra Wielkiego, który przygarnął Stanisława Augusta Poniatowskiego po ucieczce z kraju, czy to Włodzimierza Lenina, Nikity Chruszczowa, który dążył do chwilowego ocieplenia stosunków z Zachodem, czy na końcu za, Bo- za Borysa Jelcyna, a jeszcze wcześniej za ostatniego, można tu tak powiedzieć, dowódcę Z S R R Michaiła Gorbaczowa, to ten z tą taką plamą na czole, kończąc na Władimirze Władimirowiczu Putinie. Ta Rosja już na zawsze będzie, będzie tak sama. Taki o przykład o mitomanii.